Nie będę opowiadał swojej tożsamości pokoleniowej. W każdym bądź razie ze względu na określony klimat rodzinny wynikający ze statusu moich rodziców, którzy byli osobami naznaczonymi ze względu na patriotyzm i swoją przeszłość historyczną, w domu nie było dobrobytu materialnego. Ale brak dobrobytu materialnego nie spowodował mojej tęsknoty w kierunku urobienia potrzeb materialnych, bo tak by wyglądała owa potrzeba hubrystyczna, że moja podmiotowość jest wtedy, kiedy będę miał wszystko i będę kumulował to, czego nie miałem. A ja to wszystko oddalałem. A nawet uczyłem się na studiach, mając dziurawy stół, na którym było płyta pilśniowa, żeby nie było dziur, i rozlatujący się taboret, a dzisiaj jako dorosły człowiek wykonałem według litego drzewa ten stół i taboret wiele lat temu, po to, żeby nie zapominać o tym, że człowiek osiąga Himalaje, o których mówiłem na początku, tylko wyłącznie poprzez niebyt w kierunku bytu.